Hej, hej, zapraszam na dzień działkowy. Będę instalowała z powrotem beczki, będę cięła porzeczki <laughs> i różne inne. No i zobaczymy, co tutaj słychać, no bo już czuć wiosnę. Śniedki już wschodzą. Kwitnie jeszcze ciemiernik i krokusy już zaczęły. Dziś jest chłodno i nie ma słońca, to one się nie otwierają, ale jak będzie słońce, to się otworzą. Będę cięła maliny, będę cięła zebrinus, będę cięła czarne porzeczki i czerwone, prześwietlała, czyli będę wycinać te najstarsze pędy, najciemniejsze. W tych wszystkich krzewach. To są takie starsze krzewy, mam też młodsze krzewy, które już nie widać, że są młodsze, bo też już można je prześwietlać. Będę cięła jeżynę. Wychodzą tulipany. Tulipany tak ogrodziłam przed ślimakami. Już wychodzą. Wszędzie czosnki, śniedki, krokusy wychodzą. Chwasty też wychodzą. U mnie to są trawy. Wszędzie jest roszponka. U mnie <laughs> akurat ona się sama rozsiewa. Taka bardzo odporna nowalijka, coś co można teraz jeść. O, wychodzą czosnki ozdobne, to te duże, ale one będą mniejsze, to znaczy zauważyłam, że miałam 5 dużych cebul, że jakby 3 cebule gdzieś zamarły, próbowałam je wykopać, ale one bardzo głęboko się korzenią i ich nie wykopałam. I wokół jednej cebuli czosnek się po prostu podzielił, rozmnożył. Jeśli bym to wykopała, to tam będzie kilka mniejszych cebulek, które też można podzielić i osobno wsadzić. Wtedy te czosnki będą takie wielkie, bo to są te duże czosnki. Postaram się tu wrzucić zdjęcie takie <laughs> wielkości prawie mojej głowy. Piękne, takie fioletowe. No ale te na pewno będą mniejsze. Taka kępa mniejszych kwitnących. I tak, i co tu jeszcze rośnie? No mój ulubiony, a jeszcze chciałam roszponkę pokazać, która tutaj mi weszła na granicę chodnika i rabaty. No pięknie mi tu wypełniła to miejsce, natomiast roszponka później tak zaniknie, jak przekwitnie i ja bym tutaj jednak chciała jakieś zioła posadzić. Tu też tulipany.
Takie ochronione <laughs> przed ślimakami. Jak się chroni przed ślimakami, ja używam taśmy miedzianej. Trzeba pamiętać, żeby takie listki gdzieś odsuwać, bo po tych listkach sobie ślimaki spokojnie przejdą, wtedy wszystko na nic. Jest początek sezonu, to jeszcze tak wszystko, niech każdy się jeszcze obudził, ale to nim się obejrzymy, to pewnie się obudzą. Tutaj przesadzony agres, też zobaczę, czy ich nie prześwietlę. No i będę na pewno pozbywać się trochę i troszkę będę próbowała w tym roku ograniczyć mój pięciornik rozłogowy, który jest u mnie. Bardzo, bardzo się panoszy, bardzo szybko się po całym ogrodzie rozchodzi, a nie jest to roślina za bardzo pożądana przeze mnie. No nic z niego nie umiem skorzystać, przynajmniej ja nic o tym nie wiem. Tutaj karagany też przycięte już w zeszłym sezonie na chop and drop. Przypominam, że to są takie u mnie taką funkcję pełnią głównie. No i też sąsiadując z innymi, bo to są bobowate, wspomagają te inne. Tu coś też posadziłam. <laughs> Aha, przesadziłam chyba świdośliwę. Tutaj jest porzeczka. No i budleja tak się rozrosła. Ona tak mi się tutaj troszkę kładzie w jedną stronę. Muszę zobaczyć, czy coś tu mogę zrobić z tym w tym roku. Kładzie się w jedną stronę, ale do góry jakby odbił pęd w zeszłym roku, próbujący to <laughs> chyba zbalansować. Zobaczymy, co mi się tu uda. To jest trytoma groniasta i ją bym chciała w tym roku przesadzić właśnie jakoś teraz, albo ona sobie tutaj nie jest dobrze tutaj jej w tym miejscu, w którym jest. Rzadko kwitnie, zaczyna kwitnąć, a potem słabo. I tu jest jeszcze też jakiś miskant, nie wiem jaki, też bardzo słabo, więc tym roślinom tutaj się w ogóle nie wiedzie, nie wiem dlaczego. I chciałabym w tym roku znaleźć im inne miejsce, jak dam radę, bo trochę tej pracy się nazbierało. <laughs> Wiadomo, już coś ładnie. To też tulipany. Tutaj są takie tulipany co roku, takie już rozrastające się. Winorośl już przycięłam kilka tygodni temu. Tutaj na pergoli. Wszędzie grzyby, <laughs> czy nie wszędzie, ale na tych ścieżkach, gdzie były zrębki, z pewnością wcześniej, to właśnie zwykle grzyby, życie kwitnie, mikoryza i tak dalej. A tu widzę, są irysy i tego zebrinusa stąd koniecznie muszę przenieść, bo złe miejsce mu znalazłam. <laughs> Bardzo. Więc jego to w pierwszej kolejności, może nawet dzisiaj, znajdę mu nowe miejsce. No i bez, słuchajcie, lilak już pączki puszcza i będę też przycinać. Wszystko będę przycinać, czego jeszcze nie przycięłam. Patrzcie, jak bluszcz mi się tu <laughs> rozrasta. Drzewka owocowe przycięłam. Mam jedną śliwę chyba do wycięcia. Przyciąć trzeba rozchodniki.
bo też już puszczają różyczki. Dużo mam tych rozchodników, też będzie do przycinania, także dużo dzisiaj przycinania, a z tego przycinania będzie dużo materiału na ściółkę, więc od razu będę rozkładać gdzieś tam w najbliższym otoczeniu tej ściółki. No i tak to wygląda. No to co, zabieram się do pracy. Troszkę ogarnęłam tą część, pousuwałam suche pędy, trochę juki ogarnęłam przy okazji, może Wam pokażę. Był taki rok, wiele <laughs> lat temu, gdzie ścięłam stare juki. Później postanowiłam tego nie robić. Tutaj jest juka, która kiedyś się kwitła i z tego co wiem, taki kwitnący pęd obumiera, ale wokół niego tworzą się Młode pędy. Och, momencik. Jeden jest tu. Z tej strony jest ich więcej. I właśnie widzę, że dookoła z tych młodych tutaj wyrastają młode listki i one chcą właśnie wokół tej juki się rozwinąć. Ja temu staremu obcięłam po prostu liście, które już w większości były suche. On jest bardzo gruby. Ja pamiętam te kilka lat temu, ja to piłą trzeba było wycinać. I powiem wam, że no nie dam rady tego obciąć sekatorem, jaki mam dostępny, ale zobaczymy, może rozwiną się te juki tutaj wokoło. Nie wiem, jeszcze będę je obserwować. Przy okazji przypominam o okularach, bo już mi juka zajrzała do oka dzisiaj. Także powiem, że w zeszłym roku mi chyba nie kwitły i jest tu wiele takich, jest ich tak wiele tutaj, mnogo, to widać. Też młodych, no zobaczymy, jak to w tym roku będzie. Troszkę im tam te listki pousuwałam, też nie wszystkie, ale trochę je tak przyświetliłam. Tak przy okazji, jak tutaj przycięłam różę, to już ta wuła będzie puszczać, będzie kwitła, bo ona najpierw kwiaty ma. No i ścieżkę trochę odświeżyłam, tutaj odświeżyłam, a jeszcze tutaj przegorzany. No i tak wygląda ta część. Przy okazji pokażę. Tu żeleźniaki, o proszę, proszę. Śmieci przyleciały. Orliki w maju będą kwitły. Tu jest agrest i śliwko morela tutaj posadziłam i dwie porzeczki czarne.
Gdzieś dużo się działo, chociaż niewiele widać, ale krzewy poprzecinane, maliny też, z malinami nie było dużo, bo ja już je cięłam. O, widzę, że tam nie do końca przycięłam. Ja już je cięłam w ubiegłym sezonie, kiedy miały tą chorobę, to bardzo dużą ilość już wtedy wycięłam, właściwie większość takich gałęzi, które były chore i to było bardzo dużo. Rozchodniki jeszcze czekają. Nie wszystko dzisiaj zrobiłam oczywiście, bo tego trochę jest, to się tak wydaje, ale co się idzie, to tam znowu jeszcze jakaś inna praca. Wiecie, jak to jest i człowiek tak idzie, a tu <laughs> wszędzie jest coś do zrobienia. Taka jest wiosna, taka jest też jesień, no ale to jest właśnie takie fajne. No i tak to wygląda. Jeżyny trochę przycięte, tu są róże jeszcze nie przycięte, lawendy po prostu sobie rosną. Widzę, że tu mech w lawendach sobie się zagnieździł, no i bardzo fajnie. Wszędzie już wychodzi ten ziarnopłon, niedługo będą takie żółte kwiatuszki. On jest jadalny i będą piękne, a później znowu znikną. Aktinidia pięknie ta żeńska mi tutaj rośnie, przyrost sobie idzie. Natomiast ta męska chyba nie odbije. Tam ją w ubiegłym sezonie trochę koty się od nią ocierały bardzo i gryzły. Okazuje się, że jest to taki jakiś przysmak koci. No i ja jej tu nie widzę. Muszę dokupić właśnie męski egzemplarz, żeby one sobie się tam zapylały wzajemnie i żeby były owoce za jakiś dłuższy czas. I zobaczę, bo chciałabym bardzo coś, żeby na tej pergoli rosło. W ubiegłym sezonie mi się nie udało tak, wiecie, sezonowo, zanim te aktinidie <laughs> urosną i tą pergolę zagospodarują. No i w zeszłym roku nie udało mi się z pasiflorą. Totalnie mi tutaj się nie chciała rosnąć, jak u mnie na balkonie bardzo fajnie rośnie, no ale też tam jest inaczej, to jest doniczka. Ja tam jestem częściej, zasilam i tak dalej. No a tutaj właśnie jest tak, więc mi się z pasiflorą nie udało, ale z jakimś pnączem może będę próbować. Myślałam też z dynią, tutaj ta donica chroni przed ślimakami, tu była dynia, ale bardzo słabo, muszę dobrą, jakąś chyba lepszą ziemię tutaj zorganizować. No oprócz tego, że widać po sezonie, to tutaj troszkę ucierpiało, to naprawdę ta taśma miedziana ochroniła tą donicę przed ślimakami. Trzeba tylko pilnować, żeby rośliny gdzieś nie dotykały. O, tu widać, no ją trzeba wymienić akurat.
Ją trzeba wymienić będzie, ale to się sprawdziło. Nie było ślimaków w tej donicy tutaj. No i ja powtarzam się, wiem, z tą taśmą miedzianą. No ale to się po prostu u mnie sprawdza. I tak, słuchajcie, taki dzień, tutaj trochę ścieżki, troszkę wykopałam stare, coś tam przesadziłam, tego zebrinusa tutaj przesadziłam. Wykopałam jakieś stare róże, które już były bardzo do wykopania gotowe. I no, tu muszę jeszcze poprzycinać. No sporo jest jeszcze <laughs> pracy, ale to jest takie fajne, tak to jest właśnie wiosną. Zastanawiam się właśnie nad tą śliwą, co z nią zrobić. Czy z nią coś robić. Nie wiem, bo by się przydało. No nie wiem sama, nie wiem sama. Jeszcze nie zdecydowałam. Zobaczymy. No i kompostowniki dwa zapełnione już teraz, a co to dopiero będzie, ale myślę, że do jesieni spokojnie trochę opadną i będzie można dalej działać. Bardzo Was serdecznie pozdrawiam w ten piękny dzień. Życzę Wam miłych prac wiosennych i do zobaczenia, do usłyszenia następnym razem. Hej, hej.